Cześć, jesteśmy w Oceanside, a na Google Maps znaleźliśmy świetnie wyglądające kanapki z rozpuszczonym serem. Idziemy zobaczyć Cheesesteak Grill. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Hi, how are you? We're good, thank you. Tak wygląda menu. Muszę przyznać, że wygląda to nieźle. Kanapka jest dużych rozmiarów. Moja się składa z pieczarek, z steka, takiego pomielonego, plus do tego papryki i sera provolone. Nie wiem, jak to się nazywa, prowansalski po polsku. Sporo mięsa już teraz widać. Do tego są jeszcze kawałki pepperoni. Ta papryka tutaj jest chrupiąca, bardzo soczysta. Są różne gatunki papryki. Pieczarki też są nieprzegotowane. Czuć je, że się je gryzie. One nie są tak wygotowane kompletnie. Super to wszystko się komponuje, a mięso jest delikatne, idealna. To jest najlepsza kanapka, jaką jadłem w życiu. Chociaż ja jeszcze bym ją udoskonalił. Dodałbym tutaj jeszcze papryczek habanero, kilka, i byłoby najlepsza kanapka, jaką można sobie wyobrazić pod słońcem. Do tego, jak widzicie, to jest dosyć ciężkie, także też trochę to waży. Bardzo dobre.
Moja kanapka, w zasadzie burger, nazywa się Best Damn Patty Melt Ever. Było napisane, że to jest w jakimś ich specjalnym chlebie. Nie spodziewałam się takiego, co było dla mnie całkiem miłym zaskoczeniem. Mamy tutaj ser, dosyć sporo mięsa, jest też grillowana cebula. Wygląda zacnie, próbujemy. Trochę zaryzykowałam z tą cebulą, ale nie żałuję. Jest super zrobiona, idealnie się komponuje z całością, nie czuć jej za mocno. Mięso jest odpowiednio przyprawione, ten ser jest tak idealnie rozpuszczony. Myślę, że z tą nazwą nie przesadzili. To jest bardzo dobre.
W Ani zestawie były zwykłe frytki. Zaraz je spróbuję, one nie wyglądają na zwykłe. Frytki akurat są trochę za bardzo napite tłuszczu. Frytki nie są dla mnie, ale wydaje mi się, że Ani będą bardzo smakować. Do tego zamówiliśmy garlic fries i są to frytki z czosnkiem.
Czosnkowe frytki są bardzo dobre. Zjedliśmy wszystko, Ania dojada swoje fryteczki. Była to, powtarzam, była to najlepsza kanapka, jaką jadłem w życiu. Kosztowała aż 16 dolarów, ale warta jest swojej ceny. Jeśli jesteście w Oceanside, Oceanside jest pomiędzy Los Angeles a San Diego, tak bliżej San Diego, to polecam tutaj wpaść. Jest to chyba 2-3 mile od głównej plaży, nie jest to aż tak daleko. Na pewno warto pokonać tą drogę i przyjść tutaj się najeść. Ta kanapka była spora, ja się oczywiście nie najadłem, ale warto, warto było ją zjeść. Jeszcze raz powtarzam, mniam, pycha. Ani też bardzo smakowało, objadła się i jest zadowolona. To przepyszne jedzenie już widzieliście na Instagramie, jak i na fanpage'u na Facebooku w maju, dlatego zapraszam Was na Kaszub w Kalifornii na Instagramie, jak i na Facebooku, bo tam często wrzucamy zdjęcia, co się u nas dzieje. A jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo bardzo nas to motywuje do kręcenia kolejnych materiałów. A jeśli uważacie, że chcecie nas wesprzeć przez postawienie nam burgerka, to tutaj macie przycisk wesprzyj. I cześć!